Wyszli z tego domu. Ola wykonuje gwałtowne ruchy, tak jakby odpychała Kubę, jakby szarpała się z nim. Widać, że się kłócili, że spożywali ten alkohol.
Kuba nie był stąd, więc strona, w którą on szedł, to nie był żaden kierunek. Ani nie szedł do znajomych, ani do rodzin.
W wynikach sekcji okazało się, że nie był pod wpływem żadnych środków psychotropowych i tym podobnych. Ja osobiście jej nie obwiniam. Nie obwiniam. Pewnie ciało leżało nieprzykryte, nie ma też wysokiej trawy, jak twierdzi policja. Niemożliwe, że on tutaj leżał. Przechodząc po tych gałęziach, jak Państwo widzicie, tu leży masę gałęzi, bez buta, to jego stopa by była, nie mówię, że pokrwawiona, ale pościerana, jakaś inna. Więc zapraszam tutaj panów policjantów, niech przejdą sobie na boso ten kawałeczek i zobaczą, jak wygląda ich stopa.
Wypadałoby.
Człowiek, który umiera, żeby rękę miał w powietrzu, to ja jak tyle ludzi z tego świata żegnałem, nie widziałem jeszcze.
Miał na sobie cienką kurtkę i t-shirt. To było ubranie na wiosnę tak naprawdę. Mamy minus 10 stopni. Trzeba przejść 2 kilometry od tego miejsca rozstania. To droga krzyżowa to jest mało powiedziane. Chcemy to wyjaśnić po prostu, chcemy to wyjaśnić, chcemy, żeby ktoś nam w tym wszystkim pomógł, bo my sobie z tym nie damy rady, mamy jeszcze dzieci, musimy ich wychować i jakoś zacząć normalnie żyć.
Po 12, po północy zadzwoniła Ola z Kuby telefonu po taksówkarza, żeby podjechał tutaj na ulicę Łąkową pod dom, w którym mieli spotkanie. Ale nie czekając na taksówkę, wyszli z tego domu, idąc tą uliczką, tędy przechodzili. Tutaj mamy kamery monitoringu na tym sklepie, na tych kamerach jeszcze można było ich zobaczyć razem. No, na tej pierwszej kamerze widać, jak Ola wykonuje gwałtowne ruchy, tak jakby odpychała Kubę, jakby szarpała się z nim. Widać, że się kłócili.
Ola była trzeźwa, Ola nie piła z nimi normalnie. Wypiła może dwa kieliszki, natomiast oni łączną ilość alkoholu wypili 0,7, gdzie twierdzą, że Kuba zachowywał się normalnie. Prowadził z nimi trzeźwą rozmowę, opowiadał o swoich studiach, o swoich planach. Natomiast Ola twierdzi, że Kuba się zataczał.
Ale jest zapis z monitoringu i na tym zapisie jak Kuba idzie.
Gdzie normalnie.
To znaczy, no widać troszeczkę taki chwiejny krok, ale nie tak, żeby się zataczał czy przewracał. No. Ja nie wiem, czy ten krok był spowodowany tym, że ona go odpychała od siebie, czy że był pod wpływem. Znaczy na pewno był pod wpływem, bo jak wiemy, że spożywali ten alkohol.
Rzekomo rozstali się właśnie tutaj w tych okolicach i że Kuba normalnie sobie odszedł w lewo, natomiast Ola poszła w centrum miasta. Na pytanie, czy jak się rozstawali, to czy coś mówili do siebie? Nie, ona rozmawiała przez telefon, a on po prostu sobie rzekomo jakby nigdy nic przeszedł na drugą stronę jezdni i oddalił się od niej. Ona nawet się nie obejrzała za nim, tak.
Co jest strasznie ważne, trzeba powiedzieć, że Kuba nie był stąd, więc strona, w którą on szedł, to nie był żaden kierunek. Ani nie szedł do znajomych, ani do rodziny, nie szedł w żadne konkretne miejsce.
Dokładnie, Jakub tam w tamtą stronę nie miał żadnych znajomych, też nie znał tego miejsca.
Czy Ola jako dziewczyna, która jest ze swoim chłopakiem, nie poczuła się zaskoczona tym, znaczy spróbujemy zapytać Oli oczywiście, ale najpierw pytamy ciebie, bo Oli z nami nie ma. Czy ona nie poczuła się zaskoczona tym, że Kuba oddala się i idzie w zupełnie inną stronę sam, bez telefonu, który ona miała w ręku?
Nie. Powiedziała, że nie wie dlaczego się tam oddalił w tamtym kierunku. Ja też byłem zdziwiony. Ja mówię, Ola, to nie zdziwiło ciebie to, że on po prostu przyszedł na drugą stronę jezdni i się oddalił od ciebie, a nie. Ona szła, rozmawiała przez telefon, chyba bodajże wtedy z taksówkarzem, aczkolwiek nie jestem pewien.
Na monitoringu, z zapisu monitoringu wynika, że się kłócili. Ola mówiła, o co poszło?
<laughs> Ola w ogóle nam, od razu jak przyjechaliśmy tutaj z Wojtkiem, pytaliśmy się, czy Ola, pokłóciliście się może? Nie, nie, nie kłóciłam się z nim. Nic z tych rzeczy, nie kłóciłam się z nim.
W wynikach sekcji okazało się, że nie był pod wpływem żadnych środków psychotropowych i tym podobnych.
Wyniki sekcji tego nie wykazały, aczkolwiek doskonale wszyscy wiemy, że istnieją tak zwane tabletki gwałtu, które są bezwonne, bez koloru, po wrzuceniu do jakiejś szklanki z napojem, tak, nie widać ich, nie czuć ich. Po wypiciu tego człowiek zachowuje się, jest po prostu bezwładny i podatny na wszelkie sugestie drugiej osoby. I bardzo ważne, sekcja zwłok tego nie wykryje. Nie jest to po prostu do wykrycia, tak? To po kilkunastu godzinach po prostu z człowieka wyparowuje.
Ci ludzie, z którymi Kuba był na imprezie wtedy tamtego wieczoru, to byli przyjaciele jego znajomej. No chyba nie mieli powodu, żeby mu coś takiego dosypać.
Nie, nie. Przyjaciele jego znajomej są bardzo pomocni. Interesują się tą sprawą, pomagają nam. Bardzo chętnie poddają się badaniu wariografem na naszą prośbę. Natomiast dziewczyna Kuby odmawia tego kategorycznie, wręcz twierdzi, że Pani naczelnik policji zasugerowała jej, żeby absolutnie nie zgadzała się na żadne badania sugerowane przez nas, przez naszego detektywa. Nie wiemy, czy jest to prawda, nie mamy możliwości dotarcia teraz do tej pani naczelnik, bo jest na urlopie. Z tego, co wiemy, Ola miała takie badanie przeprowadzone przez policję, aczkolwiek wiemy też, że to badanie nie wyszło tak naprawdę, tak? Nie wyszło dlatego, że Ola pojechała na to badanie i była pod wpływem alkoholu i środków psychotropowych, tak?
Czy wtedy policja przeprowadziła jej badanie, mając świadomość, że Ola jest no, nietrzeźwa?
Przypuszczam, że, znaczy tak, było to badanie przeprowadzone, ale zostało przerwane w trakcie. Nie wiem, czy była w takim stanie widocznym, tak, że faktycznie jest po spożyciu alkoholu, więc może po prostu policja tego nie zauważyła, tak? Natomiast w momencie, kiedy okazało się, że to badanie faktycznie nie wyszło i należałoby je powtórzyć, dziewczyna była doskonale poinformowana, że ona nie musi wyrażać zgody na takie badanie i właśnie takiej zgody nie wyraża.
Rozmawiałam z Olą, prosiłam, nawet pod tym względem, że ta opinia publiczna tutaj jest wszyscy na nią, że ona winna, że ona... I mówię, gdy zgodzisz się na to badanie, oczyścisz się z tych zarzutów, wszyscy dadzą ci spokój, bo ja osobiście jej nie obwiniam. Nie obwiniam.
A ile oni byli razem?
Pół roku. Tylko to jest pytanie, czy oni naprawdę byli razem, tak? Bo dostajemy informacje od jej znajomych, od osób zupełnie też postronnych, że ona w tym czasie, kiedy była z Kubą, była też zupełnie z kimś innym.
Poprzednim chłopakiem.
Z poprzednim chłopakiem, z którym spotyka się cały czas do tej pory.
Ale
Także proszę spojrzeć tutaj w górę, że to jakoś ten teren nie jest specjalnie zasłonięty, zadrzewiony, tak jak policja twierdzi, czy zakrzaczony, że zupełnie ciało leżało nieprzykryte, nie ma też wysokiej trawy, jak twierdzi policja. Tym bardziej, że właściciel tego domu i również właściciel drugi pan tego skupu naprzeciwko twierdzą, że widzieli, że ten helikopter tutaj wisiał nad tymi drzewami, nad tymi drzewostanami. Są w stanie nawet to potwierdzić.
tak.
Więc dlaczego policja twierdzi, że nie wiem, nie szukali, nie byli?
My z żoną zakładaliśmy, że syn może, jeżeli tu jest, to gdzieś w trawie leży. Może to jest jakieś miejsce trudno dostępne. Że jest trudne że jest niewidoczne, ale policja nas No powiedziała, że jest taka widoczność.
Może gdzieś przysypany czymś, czy przykryty gałęziami. Że jest bardzo dobra widoczność, że w lesie potrafią zdechłego kota zobaczyć na
I niemożliwe, żeby
I że widzieli.
ziemi. No, że widzieli, że kawałek skrawek rękawa jakiegoś, gdzie też się zniżyli, żeby to sprawdzić, czy to nie jest kurtka syna czasami.
nawet lądowali w takich miejscach.
Tak, tak, lądowali, sprawdzali. Zresztą zapewniali nas, że widoczność jest bardzo dobra. Teraz mówią co innego, że był teren zalesiony, nawet potrafili powiedzieć mi, że był przykryty śniegiem, gdzie śnieg w tym czasie już nie padał, prawda? Po zaginięciu syna.
Tym bardziej Kuba miał ciemne ubranie,
I teraz tak.
Właśnie.
więc leżąc na śniegu byłby bardzo
Przejdź tam, pokaż, gdzie ty
Tak.
widoczny.
przechodziłeś.
Znaczy, dobrze.
Ja przejdę w miejsce, w którym była pani z psem, tak?
Znaczy,
I Justyna z panią.
I Justyna z Sylwkiem.
cały ten teren był tutaj zdeptany. To były ślady. Ja chodziłem 10 metrów od tego miejsca po tamtej stronie strumienia.
Ale wcześniej, zanim Kuba został znaleziony,
Tak.
Tak,
państwo tamtędy przechodziliście i jeszcze wtedy
Tak.
tak, tak.
go nie znaleźliście.
Nie, nie, nie.
Jakieś 5 dni wcześniej.
Mąż po prostu tutaj, tam gdzie siostra stoi,
Tu było wszystko przesypane.
O,
tam szedł mąż.
Tu były psy zwłokowe.
tym brzegiem. I gdzie szła kobieta z psem?
No to z psem chodzili po tamtej stronie
Od tamtej strony z powrotem.
Nie wiemy, czy po tej.
rzeki, z psem do wykrywania zwłok.
Nie wiemy, czy po tej.
Z tego co się orientuję, taki pies do wykrywania zwłok to i z dużych odległości wyczuwa jednodniowe ciało, a
Ale było wszystko przecież udeptane.
Ale
nie trzytygodniowe, tak jak twierdzi policja. Rozmawiając z kobietą, która tutaj chodziła z tym psem, ja poprosiłam tą panią, bo jeszcze mąż mówi, nie wchodź tutaj, bo to jest teren podmokły, przemoczysz buta, jeszcze parę godzin tutaj będziemy.
wskazaliśmy to miejsce z żoną. Bo ja tu byłem wcześniej, tak powiedziałem, i ja tu chodziłem.
I ja tylko chodziłam tym brzegiem tutaj i poprosiłam tą kobietę, żeby z tym psem podeszła tutaj po prostu i sprawdziła ten teren. Wskazałam dokładnie w to miejsce. Powiedziała, dobrze, proszę panią, pies odpocznie 20 minut, ja z tym psem pójdę, oczywiście pani sugestie są jak najbardziej trafne. I na koniec dnia zadam jej pytanie, czy była tam pani, czy sprawdziła. Tak, byłam, pies niczego nie wyczuł, pani syna tam nie ma. To były słowa policjantki z psem.
Mhm.
Ja też poprosiłam, żeby ona została przesłuchana na tą okoliczność. Jak do tej pory nie mogę się dowiedzieć, czy była przesłuchana, czy nie. Nawet chciałam wziąć udział w tych przesłuchaniach, bo policjant, który prowadzi przesłuchania, przesłuchiwał tych policjantów, którzy tymi helikopterami latali. Nie potrafi mi powiedzieć, czy mu powiedzieli, że latali nad tym miejscem, czy nie, więc nie wiem, o czym rozmawiali na tych przesłuchaniach.
Znaczy, może chciał ich spytać, czy może coś widzieli. Jak latali. No tak, tak.
Gdzie wcześniej nas zapewniano, że rozmawiając z komendantem w Rawie Mazowieckiej, powiedział, że przy nas wykonał telefon do Łodzi, powiedział, że nie było robionych żadnych zdjęć z helikopterów, nie było żadnych nagrań.
I co tam robili?
Wczoraj natomiast, jak byłam na komendzie, okazuje się, że są jakieś zdjęcia. Nagle się znalazły zdjęcia z tych helikopterów. No jakoś nie potrafili mi ich pokazać, powiedzieć, że są analizowane. Zadając pytanie, czy są zdjęcia konkretnie z tego miejsca, pan, który ich przesłuchuje, powiedział, że nie wie.
Co państwo myślicie o tej całej sprawie?
Że to jest niemożliwe, że on tutaj leżał. I jeszcze następny konkretny dowód. Tam widać ten domek, przy którym znaleziono buta syna.
Czyli to przy tamtym domku
Tak,
Tak, może dojdziemy potem z drugiej
był but?
to nie jest 500 metrów.
strony, to pokażemy. To nie jest 500 metrów, to jest dużo więcej.
Gdzieś.
Jeśli by on pokonał tą drogę, nie sądzę, że okrążał to wszystko, bo to była noc i pewnie jeśli chciał tutaj dotrzeć, to chciał jak najkrótszą drogą, pewnie wszedł po prostu na wprost. Przechodząc po tych gałęziach, jak Państwo widzicie, tu leży masa gałęzi, bez buta, to jego stopa by była, nie mówię, że pokrwawiona, ale pościerana, jakaś inna.
A on miał gołą stopę?
W skarpetce.
W skarpetkach.
A skarpetki były czyste?
Tego nie wiemy, bo nam nikt nie chce pokazać tych ubrań, tak?
Trudno nam powiedzieć, bo były mokre, bo mając
My byśmy je chętnie chcieli zobaczyć, obejrzeć i niestety policja nie jest w stanie nam tego udostępnić.
Obydwie stopy miały tylko ślady przebywania w środowisku wodnym, tak to jest opisane.
w wodzie były...
Nie ma żadnych uszkodzeń naskórka.
Prokurator, który był przy sekcji zwłok, zadając mu pytanie, jak wyglądała jego stopa bez buta, powiedział, że niczym się nie różniła od tej stopy w bucie. Więc zapraszam tutaj panów policjantów, niech przejdą sobie na boso ten kawałeczek i zobaczą, jak wygląda ich stopa.
Wypadałoby, żeby po prostu policjant, który twierdzi, że jest prowadzącym tą sprawę, chociaż dla mnie na takiego nie wygląda, bo dla mnie policjant, który prowadzi tą sprawę, powinien tutaj choćby raz przyjechać i zobaczyć, co to za miejsce, w którym miejscu został odnaleziony. Niestety nie było. W sekcji zwłok, którą otrzymała moja siostra od prokuratury w Rawie, jest napisana tylko taka informacja, że biorąc pod uwagę miejsce, w jakim został znaleziony Kuba, biorąc pod uwagę okoliczności jego zaginięcia i biorąc pod uwagę temperaturę, jaka była 20 stycznia, można na tej podstawie przypuszczać, iż zgon nastąpił w wyniku hipotermii. Kiedy znaleźliśmy Kubę w tym miejscu, z opowiadań mojego szwagra, bo mnie tutaj niestety nie było, z opowiadań mojego szwagra, Kuba miał spuszczone spodnie. Tak, do pół uda. Miał zapięty pasek. Ja rozumiem, że w momencie, kiedy organizm się wychładza poniżej jakiejś temperatury, człowiek odczuwa ciepło, tak? Robi mu się ciepło i zaczyna się rozbierać. Ale logicznym chyba jest, że chłopak nie ściągałby na siłę spodni, nie odpinając paska. Zacząłby od kurtki.
Przechodząc przez dwie rzeczki, dwa strumyki, no to jeżeli on był pod wpływem alkoholu, to by się czy przewrócił, czy by upadł, czy na rękoma. Człowiek, który jest pod wpływem jakiegoś tam alkoholu, zawsze się ratuje, załóżmy, nie? Normalne. A tu zupełnie z drugiej strony jest położony i nogi lekko podkurczone, no to jest niewyobrażalne. Człowiek, który umiera, to zupełnie inaczej, a nie tak w takiej pozycji, jak on rzekomo leżał. No.
No trzeba by to jakoś
On leżał na plecach? Na
Tak, na plecach.
zanalizować.
plecach z podgiętymi nogami.
O.
I
Ręka była delikatnie tak w powietrzu.
W powietrzu.
tak troszkę w powietrzu.
No, człowiek, który umiera, żeby rękę miał w powietrzu, to ja jak tyle ludzi z tego świata żegnałem, nie widziałem jeszcze, żeby ręka nie opadła. Przecież on nie był kaleką, że niemożliwe, żeby ta ręka nie opadła mu na ziemię.
Pani jeszcze analizując całą tą sytuację, kwestia ubrania, jak był ubrany, czyli miał na sobie cienką kurtkę i t-shirt. No było ubranie na wiosnę tak naprawdę. Mamy minus 10 stopni, trzeba przejść 2 kilometry od tego miejsca rozstania.
To droga krzyżowa to jest mało powiedziane. Chcemy to wyjaśnić po prostu, chcemy to wyjaśnić, chcemy, żeby ktoś nam w tym wszystkim pomógł, bo my sobie z tym nie damy rady, mamy jeszcze dzieci, musimy ich wychować i jakoś zacząć normalnie żyć, ale też bez wyjaśnienia tutaj, jak Państwo widzicie, są takie okoliczności, jakie są, tyle niejasności, to musimy to wyjaśnić. Bo tu nam się nic nie zgadza zupełnie.
Uważam, że jesteśmy winni temu dziecku wyjaśnienie tej sprawy.
Niech nam powiedzą, że on tu był.
Jeśli on tutaj leżał, niech policja się do tego przyzna, że czegoś nie dopilnowali, czegoś nie sprawdzili. Tylko i niech mi to udowodnią, że faktycznie to ciało tutaj leżało.
Jesteśmy...
Żaden ptak, żadne zwierzę go nie ruszyło przez tyle czasu, gdzie tutaj, jak widzicie, teren jest taki, jaki jest. Są dziki, jest zryta ziemia przez dziki.
Widać, że chodzą zwierzęta, bo jak się dobrze rozejrzymy, to widać nawet odchody, tak?
I ślady.
I ślady.
Taki jest ten kontakt. Halo?
Mieliśmy materiał dzisiaj. Chciałabyś coś powiedzieć?
Nie, przykro mi, ale
Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie? Okej.
No nie, naprawdę nie chcesz nic powiedzieć? Pomóc nam?
nie, ja już wczoraj z panem Justynem rozmawiałam i powiedziałam, że nie będę tak.
A kilka słów tylko pani redaktor chciała zamienić.
Do mikrofonu.
Nie, naprawdę.
Dobrze, dzięki.
Okej, dobra. Mówi prokurator Jacek Pakuła z Prokuratury Okręgowej w Łodzi.
Ustalono, że w wyniku przeprowadzonej sekcji zwłok, że najprawdopodobniej do zgonu doszło w dniu, w którym mężczyzna ten zaginął, a przypomnę, że było to z 26 na 27 grudnia ubiegłego roku. Dotychczas wydana po sekcji zwłok opinia biegłego nie wskazuje na to, aby mężczyzna ten doznał jakichś obrażeń. Wyniki sekcji wskazują raczej, iż śmierć nastąpiła z wychłodzenia. Mimo to powołano jeszcze biegłego w celu wydania opinii uzupełniającej po to, aby ewentualnie doprecyzować i uściślić datę zgonu tego mężczyzny.